Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Kochani, pragnę Was bardzo serdecznie zaprosić do Wielkiej Nowenny za przyczyną i ku czci świętego Ojca Stanisława Papczyńskiego. Nowennę rozpoczniemy w piątek dwunastego maja, a zakończymy ją w sobotę dwudziestego maja. Nowenna ma nas przygotować do uroczystości ku czci świętego Ojca Stanisława, które będą miały miejsce tutaj dwudziestego pierwszego maja w niedzielę o godzinie dwunastej. Każdego dnia od dwunastego do dwudziestego będziemy odprawiać mszę świętą o godzinie dwunastej w intencjach nam zgłoszonych, a po mszy świętej będziemy odmawiać nowennę. Jesteśmy obecnie w okresie wielkanocnym. czterdzieści dni przygotowywaliśmy się do Triduum Paschalnego, do centralnych uroczystości całego roku liturgicznego, centrum naszej wiary. Teraz możemy świętować zmartwychwstanie Chrystusa i przywoływać Ducha Świętego nad nami. Święty Ojciec Stanisław mówił, kto ma Ducha Świętego, ma wszystko. Dlatego zachęcał, aby wołać o Ducha Świętego. I mówił, że darami Ducha Świętego są radość, pokój, mądrość, odwaga i wiele innych. Ale pośród nich najważniejszym jest pragnienie naśladowania naszego Pana Jezusa Chrystusa. Dlatego w tej nowennie w sposób szczególny będziemy wołać o Ducha Świętego dla nas wszystkich, dla wszystkich, którzy będą się modlić i dla tych, którzy zostaną nam powierzeni w zgłoszonych intencjach. Intencje do Wielkiej Nowenny można zgłaszać na specjalnym formularzu, który jest wyłożony tutaj w wieczerniku, ale który jest też dostępny na naszej stronie internetowej papczyński kropka p l. Nowenna została przygotowana w formie małej broszury, którą można wziąć również tutaj w wieczerniku lub pobrać na stronie internetowej. Bardzo serdecznie zapraszam do zgłaszania swoich intencji, ale przede wszystkim do udziału w Wielkiej Nowennie, do wspólnej modlitwy, tutaj w sanktuarium lub dzięki łączom internetowym. Kto nie może nawet w taki sposób modlić się razem z nami, niech modli się każdego dnia według tej nowenny, która jest dostępna na stronie internetowej i tu w formie papierowej. Zapraszam bardzo serdecznie do nowenny i na uroczystości dwudziestego pierwszego maja w niedzielę. Msza święta o godzinie dwunastej na ołtarzu polowym. Po niej wspólna agapa, zupa z kotła i inne przysmaki.
A kto może przyjechać wcześniej, zapraszam serdecznie już na jedenastą, kiedy zaprezentuję książkę Zbuduj Bogu świątynię. Rekolekcje z mistyczną świątynią Boga świętego Ojca Stanisława Papczyńskiego. Bądźmy razem, razem na modlitwie, razem na Eucharystii, razem uwielbiajmy Boga i razem przywołujmy Ducha Świętego dla nas i dla tych wszystkich, na których nam najbardziej zależy.